Europejski Fundusz Społeczny, który jest takim głównym społecznym programem Unii Europejskiej czy budżetu Unii Europejskiej, został zachowany. To jest dla nas jedno z największych osiągnięć Unii Europejskiej, jeśli chodzi o politykę społeczną, politykę socjalną. Europejski Fundusz Społeczny to setki milionów euro na aktywizację bezrobotnych, to pieniądze na wzmacnianie miejsc pracy, na ochronę miejsc pracy, na szkolenia, na przekwalifikowanie się zawodowe osób, które poszukują pracy.
Szumnie zapowiedzianych prawie dwa biliony euro to nieprawda, dlatego że co najmniej jedna czwarta z tego to są tak zwane środki własne, których nie ma, które trzeba będzie pozyskać, między innymi poprzez różnego rodzaju nowe podatki, jak od na przykład ekośmieci lub też przez pomysł em, zabierania z budżetów e, krajów członkowskich przychodów z E T S-u, czyli z Europejskiego Systemu Kupowania Uprawnień do Emisji Dwutlenku Węgla. Bardzo e, po macoszemu zostało potraktowane rolnictwo, tam dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent mniej pieniędzy. Głosów przyjaźnie patrzących na ten budżet właściwie nie ma.
Jeżeli chodzi o Erasmus plus, mam satysfakcję. I od razu powiem, że ona jest najważniejsza, dlatego że po pierwsze odpowiadam za ten program w Komisji Kultury i Komisji Edukacji. Program będzie zwiększony około pięćdziesiąt procent, a więc będzie to bardzo poważne wzmocnienie.
Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli dwuletnie wyprzedzenie, zanim rozpocznie się nowa wieloletnia perspektywa finansowa, to jest czas, w którym wszystkie strony wykładają karty na stół. Procedura jest taka, że najpierw rozpoczyna to Komisja Europejska, potem przechodzi to do debaty i w parlamencie, i w Radzie. W tej chwili, na tym etapie, dyskusja nie dotyczy wielkości budżetu, ponieważ nikt nie wie, jaki ten budżet będzie. Natomiast dotyczy konstrukcji, struktury i sposobu wydawania pieniędzy i tu następują radykalne zmiany. Wokół tego toczy się dyskusja, na przykład ile pieniędzy będzie przeznaczonych na kwestie funduszy spójnościowych, a ile na przykład dla rolnictwa. To bardzo rozgrzewa całą dyskusję, w związku z czym dzisiaj rozmowa dotyczy struktury budżetu.